Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z anonimowych pytań. Ostatnio udostępniłam dla Was linka na Instagramie, ale nie dostałam również powiadomienia z aplikacji, że zadawaliście mi pytania z linku właśnie poniżej, więc przypominam, że jeżeli chcecie kolejny odcinek, macie link cały czas aktywny pod każdym moim filmem w opisie. I właśnie mam też takie pytania, mam też takie normalne, zadawane na moim Instagramie. Tutaj po prostu link jest cały czas aktywny dla osób, które no nie chce się im czekać na udostępniony przeze mnie link na Instagramie, albo po prostu mnie nie obserwują, albo po prostu nie mają Instagrama. Tam możecie zadawać mi te pytanka. Zróbcie sobie kawę, herbatę lub coś do jedzenia i zaczynamy ten film. Pierwsze pytanko. Hej, czy mówisz do teściów mamo, tato? Nie, nie mówię. Mówię bardziej tak na ty. Po prostu zadaję pytanie, jak można tak powiedzieć. Mówię ani pani, ani pan, nie mówię mamo, tato, ponieważ ja mam mamę, ja mam tatę i ich tak nazywam. A moi teściowie to moi teściowie, rodzina, wiadomo, ale mówię tak po prostu bezimiennie, po imieniu też nie. Dla mnie jest to po prostu niegrzeczne, jakoś tak mam. Czemu nie ślub kościelny? Pytam z ciekawości. Tutaj akurat ciekawość rozumiem. My mieliśmy właśnie ślub cywilny, a wesele mieliśmy w ogródku. I dlaczego właśnie nie ślub kościelny? Ponieważ ślub cywilny kosztuje 80 zł. Możecie po prostu sobie iść pewnego dnia, załatwić datę i zapłacić 80 zł. Ślub kościelny to jest tak zwana co łaska, czyli na pewno ponad 1000 zł. My no w tym momencie nie mieliśmy tyle pieniędzy, a chcieliśmy wziąć ślub. W przyszłości, nie wiem kiedy, nie jestem wam w stanie tego powiedzieć, nawet sobie nie jestem w stanie powiedzieć, w przyszłości, w najbliższych latach chcemy wziąć ślub kościelny. Czyli tak jakby odnowienie przysięgi, można powiedzieć, tylko przed kościołem. W kościele, nie przed kościołem, w kościele. Więc no, po prostu ze względów finansowych nie wzięliśmy ślubu kościelnego. Nowe włosy super, nie farbuj już sama włosów, nie warto. Dziękuję za komplement, bardzo się cieszę właśnie z tych włosków. Troszkę się rozjaśniły, ponieważ ta farba już schodzi. Troszeczkę się rozjaśniły, ja już to zauważyłam, że są troszeczkę jaśniejsze, ale jeszcze troszeczkę czasu potrzeba, ponieważ za miesiąc, dwa one będą, tak mi się wydaje, jeszcze jaśniejsze. Przez słońce to już w ogóle. No, więc tak, ale nie obiecuję, że nie będę farbować. Czy może coś zrobię, nie wiem, ale na ten moment nie planuję. Chciałabym zostać w takim kolorze na pewno do października. Ewentualnie nad czym się zastanawiała, no to tak jak Wam chyba mówiłam, rozjaśnić je jeszcze bardziej troszeczkę, ale to jest, wiecie, na ten moment dobrze się czuję i na razie tak zostawiam. Jakich youtuberów najczęściej oglądasz i czy komentujesz filmy innych?
Zacznę od tyłu i czy komentuję właśnie filmy innych? Czasami komentuję. Zaczęłam komentować, nawet na Instagramie zaczęłam komentować posty czy coś. Zaczęłam komentować na Facebooku. Bardziej się otworzyłam, bo kiedyś to po co? A teraz coś tam komentuję. Możecie mnie zobaczyć u Moniki Schabowskiej, właśnie jak komentuję, albo u Agnieszki, u Aguś. To mi się też zdarza po prostu skomentować. Sprawa z moim oglądaniem jest taka, że ja mam bardzo dużo. I chyba troszeczkę przyspieszę, tak przynajmniej mi się wydaje, jakich oglądam. Mrs. Scarlett do Simsów, Alicja, Alice Vlog Channel, Ania, napiszę Wam tutaj, Julia Mendes, ostatnio zaczęłam oglądać Lusia, Doncia, też Wam nie przeczytam tego. Czasami obejrzę Sylwię Sajchtę, Susan Marie, Monikę Schabowską, Ewę Pachulską, Weronika i Max, Kinga Klimczak, Wika, Aguś, Zuzanna Borucka, Basia Kaszuba, Okcia i Kapi, Patrycja Berline, Aleksandra Rutka, Andziaks, Anna Glens, ale tutaj ona już mało co wstawia, Panna Joanna, Lena Dygas, Rezi, Marta Muller, ale to też ostatnio nie wrzuca nic, Yuri, Beauty, Joanna Pietrzak, Veros, Klatex, Kinga Mszanik, Alexis Ola, Dynamician, Agnieszka Grzelak, dwa kanały, Aleksandra Pawlik, Basia Sas, Majka Maria Ba, Amelia Woś, Natalix, Wiskola, Pola Amelia Lee, Julia Groszek, ale ona też nie wstawia. Marsia, też lubię ją oglądać. Lili Janowska, ale też tutaj rzadko co wstawia. Sabrina Michalska, Natalia Kwiecińska, ale ostatnio też nie wstawia nic. No i to jest na ten moment chyba wszystko. <laughs> I to te subskrypcje, które Wam teraz przeczytałam, to nie ma... Mam totalnie inne konto do oglądania na YouTubie. I to jest najczęściej właśnie oglądane, po prostu co wstawiają, to ja oglądam. A, i Andziaks. Nie wiem, czemu to nie było, może mi mignęło. Andziaks i Luka też oglądam. No, mam bardzo dużo tych youtuberów, po prostu co wstawiają, to ja oglądam. W swoim czasie, ale oglądam. To są najczęściej, nie potrafię najczęściej powiedzieć chyba. Zawsze oglądam na pewno Agnieszkę i Alicję, i Julkę Mendes. To są chyba taka trójca, którą oglądam najczęściej. Czy lubisz Andziaks? Lubię, oglądam. Lukę też oglądam. Lubię. Chociaż czasami mnie denerwowała. Przestawałam oglądać, a ja tak czasami mam. Z niektórymi youtuberami tak mam, że no, na ten moment ten content mi się nie podoba, ale potem znów wracam i oglądam dalej. Brawo osiągnięcia celu wagi, ile ważyłaś przed ciążą, czy już udało się wrócić? Dziękuję. To są bardzo duże starania.
I na te pytania postaram się Wam odpowiedzieć na filmie, którym będzie za tydzień w sobotę, ponieważ no tutaj mogę Wam zapowiedzieć, że w sobotę 22 będzie właśnie film o mojej wadze 9 miesięcy po porodzie. Co i jak, co pomogło mi schudnąć, co robiłam, co robię nadal, ponieważ no nie jestem jeszcze u mojego celu, w sensie u mojej wagi przed ciążą. O. Ale to wszystko Wam powiem. Wszystko Wam powiem. Co i jak, będą też zdjęcia, ponieważ mam zdjęcia i moje pomiary. Moje pierwsze pomiary, które zrobiłam po ciąży, to był 27 chyba październik. Tamte te pomiary są, więc czekajcie, na te pytanie odpowiem. Hej, zrobisz kiedyś room tour waszego mieszkania? No można nazwać to mieszkanie, można powiedzieć, ponieważ no to nie, to jest dom, ale my mamy samą górę, dołu nie. Więc no ja tutaj będę mówić mieszkanie, no bo całego domu nie mam. I mogę zrobić taki film w sumie w sierpniu. Jako taki właśnie nie vlog, nie summer vlog, tylko właśnie taki osobny film. Po prostu chyba Was to ciekawi. Jak jest tutaj pytanie, to Was ciekawi, jak mamy tutaj poukładane, co i jak w ogóle, więc będzie w sierpniu. Nie wiem kiedy, ale będzie w sierpniu. Opowiesz coś kiedyś o Twoich kwiatkach? Widać, że masz ich dużo, a ja jestem fanką, nie mogę się napatrzyć. Ja tutaj akurat się kwiatkami nie zajmuję, w sensie Bartek je podlewa w jakimś tam stopniu. Niektóre, które trzeba, bo mamy niektóre kwiatki, mieliśmy je na parapecie w pokoju, w sypialni, ale miałyśmy plagę meszek, które lgną do wilgoci. Więc wystawiliśmy je tutaj na komodę przede mną. I one mają w butelce, zwykłe butelki po piciu, wycięte specjalnie w takich doniczkach małych, wciśnięte i mają sznurek. Więc same się tutaj podlewają, można powiedzieć. Tylko no trzeba pamiętać, żeby je tą wodę dolać. No ale mogę Wam zrobić taki film w sumie, bo mamy trochę tych kwiatków. <laughs> Naprawdę, troszeczkę mamy, więc mogę też w sierpniu takie coś dla Was nagrać. Udało się dostać do żłobka. Nie, nie udało i na ten moment nie chcę o tym mówić, bo nie wiem w sumie jak to będzie. No nie mamy żłobka i nie wiem jak to będzie, więc nie. Jaką masz wadę wzroku? Teraz mi się na pewno pogorszył ten wzrok, bo ja to widzę, że jest gorszy. Ostatnie badanie wzroku z tymi okularami, jak wybierałam, miałam w wrześniu 2020 roku, więc 3 lata temu, praktycznie 3 lata temu. I na ten moment miałam, nie pamiętam które oko, ale powiedzmy, że prawe miałam minus 2,75, lewe minus 2,25. Teraz, no, może być to jeszcze niżej. Dino czy Biedronka? I na to pytanie tutaj nie potrafię odpowiedzieć, ponieważ dla mnie to jest na równi. Dino mam po prostu blisko, więc jak potrzebuję czegoś na już, to idę piechotą i mam.
Albo jak nam się nie chce jechać do Radzymina, to wiecie, raz, dwa. Jesteśmy. A w Biedronce no to robimy zakupy co tydzień. Cotygodniowe zakupy robimy w Biedronce, takie większe. To mi to jest na równi. Ale gdybyście zadali mi pytanie, Biedronka czy Lidl, wybrałabym Biedronkę, ponieważ jest chyba taniej, <laughs> ale chyba jest taniej i jakoś tak jest to lepiej poukładane. W Lidlu ja się totalnie odnaleźć nie mogę. Plus dużo produktów nie ma, przynajmniej w naszym Lidlu jest jakaś masakra z Lidlem. Czasami podjedziemy, ale to jest naprawdę rzadkie. Więc zdecydowanie wolę Biedronkę, jeżeli chodzi o Biedronkę i Lidl. A tutaj jest na pierwszym miejscu Dino i Biedronka. No i ostatnie pytanie. Opowiedz o swoich kwiatuszkach. Tak jak mówię, będzie taki film w sierpniu. I ile jeszcze kilogramów chciałabyś zrzucić? Widać efekty. Dziękuję za komplement. Ja też widzę efekty po ubraniach i ogólnie z takim troszeczkę samopoczuciem, wiecie, jest lepiej, ale nadal nie jest idealnie. Wiem niestety, że ten brzuszek zostanie i muszę chyba się z tym pogodzić, bo ja nawet przed ciążą miałam ten brzuszek, ja już o tym wam mówiłam, ale tak. No i ile jeszcze kilogramów chciałabyś zrzucić? No to nie jestem jeszcze w swojej wadze. I na to pytanie odpowiem chyba też na odcinku właśnie 9 miesięcy po porodzie. Tutaj też raczej odpowiem na tym filmie. Ale długo nie będziecie musieli czekać, bo właśnie za tydzień w sobotę ten odcinek będzie. Jeżeli właśnie macie pytania o wagę, właśnie o zrzucenie wagi, to zadawajcie tam pytania. Prawdopodobnie na Instagramie to też udostępnię, ale jakoś w przyszłym tygodniu to udostępnię to pytanie właśnie na temat wagi, zrzucania wagi, ćwiczeń na przykład, czy coś, to zadawajcie, ponieważ no tutaj takie pytania też by się przydały na dobrą sprawę. A ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienie. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!